Dzisiaj będziemy zgadywać youtuberów po cieniu. Po naszej prawej jest kurtyna, za którą jest puszczone światło i będziemy losować na karteczce danego youtubera. Następnie będziemy szli tam i będziemy go pokazywać. Ten, kto zgadnie, zdobywa punkt i osoba, która dobrze pokazuje, również zdobywa punkt, więc zagramy sobie w takie jakby kalambury, tylko że z cieniem. Zanim przejdziemy do pokazywania, to wy zejdźcie do subskrybowania. Przypominam, że filmy są codziennie o 14:00. I co, kto pierwszy?
Ja chcę.
Proszę.
Idę pierwszy pokazywać. Jak to pokazać? Ile ja mam czasu, żeby pokazać?
Minutę.
Nie ma szans!
Gotowy? Czas start.
Nie wiem, jak to pokazać!
No kombinuj.
Czy to jest jakiś tiktoker?
Tańczy.
Kinga Kostrzewa.
Ja nie znam tej tiktokerek.
To jest jedną z topowych.
Mamiko! <laughs> Jak to komicznie w ogóle wyglądało w tym cieniu.
Tańczy topowa tiktokerka.
Haj, Hania, nie. Faustyna. <laughs> Koniec czasu.
Koniec czasu.
Kto to był?
Jeleniewska.
A,
Ale to
O.
okej.
pokazałeś, że ma duże cycki.
Chciałem pokazać, że jest kobietą, jak inaczej miałem pokazać?
A, okej. To ja od razu powiedziałam tiktokerka.
No ciężkie to jest ogólnie, bardzo ciężkie.
To jest ciężkie.
Ciężkie.
Ciężkie to jest. Alex?
Dobra, dawaj.
Alex jest w ogóle tyłem czy przodem?
Ja jestem
Przodem.
Ale ty też tak wyglądałeś.
przodem do kurtyny.
Tak.
Wygląda jak tyłem.
No, śpiewa.
Śpiewa. Julia Żugaj!
Brawo.
Ale to było szybkie!
Łatwo, łatwo, easy, yo, rozumiemy się bez słów.
Dobra, teraz ja. Z kategorii ciężkie do pokazania.
O, kula, bije kulę.
Boksuje się, bije. Prowadzi samochód teraz.
Prowadzi. Jest kula, jest samochód, on zrzucił tę kulę. Pływa, pływa!
Nie, on się bije teraz. Albo odgania od czegoś.
Nie, nie.
Jedzie.
Wymienia opony w Formule 1? Czy o co chodzi? Bo to tak wygląda.
Kubica?
Tańczy, jak on świetnie tańczy! On śpiewa też.
Śpiewa.
On robi wszystko.
To jest kury, Przemek Pro! Nie, to nie jest Przemek Pro. O, trochę, trochę tak.
Teraz gra, teraz gra.
Trochę tak, a trochę nie.
Trzech Króli.
Koniec.
Poczciwy Krzychu!
Yeah, to czemu rzucał kulą i strzelał?
No nie, to była wymiana opony!
A czemu strzelał?
Opona! Fiu, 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 fiu!
O Boże.
Kręty! Wyrzuca oponę! A, wyjdźcie.
Paweł, dobrze ci poszło, dobrze ci poszło.
Ale nie pytaj, jak komicznie wyglądałeś, jak robiłeś.
Dobra, żonka, teraz ty.
Oż kurde.
Matce, dobra, to jest kobieta.
Kobieta! Nie kobieta, czyli facet!
Nie ma, nie ma, czyli to jest facet. Wielki.
Wielki facet.
Śpiewa. Kizo! Tak! Yo!
Jak?
No, duży facet śpiewa.
Tak!
No łatwe.
Ej, dobrze poszło, teraz łapie.
Dobrze poszło, pięknie jest.
Losuj.
O kurde, o chłopie.
2,
Marcysia.
1, 1, 5.
1, 5. White!
2, 1, 5.
White 2, 1, 5.
<laughs>
Yeah, White 2, 1, 1, 5.
Dobrze.
Yeah,
Nie mam pojęcia, jak to pokażę.
Nic.
A dla wygranego są dwie stówki. Ten, kto będzie miał najwięcej punktów.
A myślałam,
Czas,
Spoko.
że psa, bo właśnie go podniosłeś.
start. Nie.
Ma kobieta.
Kobieta.
Nie kobieta.
Nie, nie kobieta, okej. Też śpiewa.
Śpiewa. Kasper Błoński. Tańczy? Łabądź?
Delfin.
Łabądź.
Delfinica.
Facet, który śpiewa i robi coś takiego.
On tańczy?
To jest ptak.
Lata? Kury? Że kura? Wiecie?
Dobra, inna podpowiedź, Alex.
Inaczej, Alex. Fala.
Fala. Wavy, on jest wavy.
Na fali.
Na fali.
Pod falą.
Pod falą.
Pod falą.
Meduza!
Tak?
Meduza?
Co jest?
Meduza, bo pod wodą!
Ja pierdzielę.
Dobra, i śpiewał.
Ej, ale to było dobre.
To było giga mocne.
To było dobre, no.
To było dobre.
Z kategorii ciekawe.
Spina się, patec!
Patec.
Wspina się bez kitu.
Dobrze.
Ty
O,
Kto powiedział pierwszy?
powiedziałaś pierwsza,
Ja.
Ola, Ola.
Ola pierwsza. A to było proste akurat, że wspinanie się mega dobre.
To tak.
No dobrze to ten, było pokazane. Ty,
Kobieta.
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 Makijaż.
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 Red Lipstick Monster.
Agnieszka Grzelak.
Tak. O.
Obvious po prostu. Makijaż od razu Grzelak.
Nie wiedziałam, jak inaczej to pokazać totalnie.
No nie wiem, to dobrze pokazałaś. To...
Dobrze poszło. <laughs> No
Kobieta.
Kobieta.
kobieta. Lata.
Pływa, lata, pisze.
Anielskie skrzydło.
Zgadza się, Pawciu! O.
Kinia nasza wspaniała.
Znowu śpiewa!
Śpiewa. Trzy słowa, trzy.
3.
Trzech Króli! Przemek Pro.
Bartek Kubicki.
Kury!
Góry.
Kury, a.
Kurde, mogę inaczej pokazać, mogę tak zrobić.
Tak, mogłeś tak zrobić, no.
<laughs> Mogłeś!
Nie, to szlak.
Ej, dobrze mi idzie, dobrze mi idzie, dobra passa jest.
No, dobra pasta jest u ciebie, zdecydowanie. Lepiej, no.
Uuu.
A kobieta czy facet? Okej, facet. Nie, to jest litera, to jest E.
3
A 3.
3.
albo 3.
E.
E.
E. Dom E.
Ekipa.
Team Z.
Mhm. I...
A ekipa. Ekipa robi tut.
Mini Mike?
Nie, coś jest dość nisko.
Od nowa, od nowa, od
Okej,
Od nowa, od
nowa.
dobra.
nowa. Włosy.
Mhm.
Różowe włosy.
A poprawia włosy. Nie wiem, trąba? Nie, trąba nie ma włosów.
Maksiu!
Zawija włosy, kręcone włosy? Tak, kręcone włosy. Kto ma kręcone włosy tam?
Bartek Kubicki, nie, Bartek Kubicki nie ma kręconych włosów.
Nie.
Tak chodzi.
Co jest?
Ja nie wiem, o co chodzi.
Mocno chodzi. Strzela! Mini Mike z procy wystrzela. Freeza, freeze, freeze!
Oj, Wojtek!
O, Wojtek nie, czemu Wojtek?
Bo ma kręcone włosy, koniec czasu!
Ale koniec czasu.
To totalnie w złą stronę poszliśmy. Na początku pokazywałem wam dom ekipy i drona lecącego, bo chodziło o Karola z Dębę. Ale z uwagi na to, że nie zgadliście, to zacząłem wam pokazać kręcone włosy, że Ryan Trahan i że idzie, bo on
Co?
A, że idzie, bo...
ostatnio szedł całą Polskę.
A.
Miał być Karol z Dęba, no.
Nie poszło ci.
Nie poszło.
No ale dom ekipy i dron leci.
Może następnym razem.
Ja bym też nie strzeliła z tym.
Czas, start.
Wysoki.
Wysoki.
AJ.
Tak.
Oho.
Dzięki.
Ale ciężkie.
Oho.
Wow.
On jest ciężki.
<laughs> To prawda, to fakt.
On jest ciężki i jest wysoki, więc...
O kurde.
Ja nawet nie zdążyłam pokazać mięśni, a już Aleks wiedział, że to AJ.
No, od razu poszło.
Pokazałaś wysoko i jakoś tak, to jest pierwsza osoba, która mi się kojarzy ze wzrostem na YouTubie.
Łysy.
Mhm.
Niski?
Kacze. Łysy skoczek.
Łysa żaba?
To jest...
Oho!
Żabson, Żabson, Żabson!
Żabson ziomal! Ale pięknie.
Ale dałam wam podpowiedź.
Żabson!
Dałaś odpowiedź PS.
Chyba ty będziesz pierwszy, nie?
Tak, ja powiedziałem.
Nie pierwszy.
Żabson, no.
A nie możemy zaliczyć łysa żaba?
Kobieta?
Nie.
Nie kobieta.
Nie, facet. Puszcza chmurę. Spoko, to było okej, to dziwne.
Chmurka.
Nalewa.
Nalewa.
A to mówki? Gra na pianinie. O, na...
Barmanka jakaś.
Nie, to nie jest barmanka. Kręcone włosy ma.
Włosy.
Mhm. Nie, nie ma kręconych włosów. Okej, spoko.
Murciks?
Jest mały. Mini Mike. Nalewa.
Nalewa herbatę.
Ej, Mini Mike był... Buggy, nie wiem.
Andziaks.
Ale co małe?
Totalnie nie wiem, kto to może być.
I to śmierdzi.
Czajnik!
Tak!
Czajnik!
Czemu?
Tak!
No przecież czajnik!
O, hell no, o, to było dziwne.
Boże.
Nagle mnie taki przebłysk się trafił.
Ja.
Wiem, jak go pokażę.
Go, okej, to jest facet.
Oho.
Oho, już przegrałeś. Ma duży brzuch.
Paweł.
Dwa duże brzuchy. Zukoll.
Schudł bardzo.
Nie.
Mandzio.
Duży brzuch.
Dobrze!
A czemu gruby i dwa?
A, że...
Był, a teraz, że jest, że teraz...
Tak.
Nie, chodziło mi, że dwa, bo tak około 2 lata mu to zajęło. Czy nie?
Aha.
Okay.
Czy źle, może się mylę.
Szybciej chyba z rok, ale no, mocno
Może szybciej.
Ale schudł
Ale dlatego, ale dobrze
schudł, to prawda.
bardzo, no, tak.
pokazałem, nie?
Tak, no to było ok. Okej, mamy dużą głowę, duża głowa, długie włosy.
Włosy. Długie włosy.
Kobieta, kobieta, a chodzi o kobietę, okej, ty jesteś kobietą, rzeczywiście, śpiewa.
Kobieta, okej. Śpiewa.
Śpiewa.
Hej Hania. Nie, okej, dobra, Faustyna, Julita.
Faustyna.
Faustyna?
Nie wiedziałam, jak ją pokazać. Nie ma takiej specyficznej rzeczy o Faustynie.
To prawda, nie ma.
No to tak, w sumie masz rację, no ciężko by było.
No, nie ma jak się... Dziewczyna.
Kobieta. Nie, nie, nie.
Team X, Team X.
Team X.
Team X, dobra.
Julia Kostera.
Patrycja Mołczanow, Lili Mołczanow.
Natsu.
Monika Kociołek.
Tak, Monika Kociołek.
A, chciałam powiedzieć, nie mówmy tak wszystkich naraz, żeby pokazał coś ciekawego, a nie,
No.
Ale weź pokaż, Monika Kociołek ma to samo co
że po prostu zgadujemy.
Ja bym kociołek zaczął robić.
Faustyna.
Dobra, ostatnie kółko. Czas start.
Ma włosy długie.
Długie.
Też śpiewa.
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 A jest kobietą?
Kartoni.
Nie jest kobietą. Facet z długimi włosami, który śpiewa, z pleców ma coś.
Mówili, że Iggy to pilot.
Bedoes. Tak? On ma długie włosy?
Nie wiem, charakter ma.
Co on robi? Czekaj, co on robi? Co?
Czekaj, myślę.
Pisze.
Gra na pianinie i śpiewa. BRO.
Mata. No, co ma z pleców? O co chodzi z tymi plecami? Ma dużo ten, sobel.
Z plecakiem.
Plecak.
Plecak!
Multi! Jak multi?
Jak Multi!
Nie wiem, kto pierwszy był za cholerę.
Ja też nie wiem, kto powiedział pierwszy.
Brawo.
To trzeba w montażu sprawdzić.
Warto musi sprawdzić.
Sprawdzić montaż.
Warto musi sprawdzić.
Spoko.
Ogólnie drugi raz wam podpowiedziałam, plecak to jest plecak, a wcześniej mówię skacząca żaba.
No to prawda. Łysa żaba, łysa żaba.
<laughs> Łysa żaba. Muszę mniej podpowiadać wam.
Musisz dłużej się zastanowić sama, żeby szybko powiedzieć główne hasło.
Tak.
Bardzo ciężka osoba do pokazania.
Chodzi o wagę?
Nie, nie chodzi o wagę.
Jawor.
Ej, Paweł wcale nie jest taki
O,
No to był żart. To był żart sytuacyjny, nie jest ciężki.
ciężki, tak?
Nie da się lenistwa pokazać, Freli.
O, widzicie? To już był atak, to było niemiłe. Widzowie, to się nazywa harassment w pracy, nie?
Przecież nie trzymam jak
Liczycie?
Byłem tu zamówiony.
Czas start.
Jest kobietą, jest kobietą.
Kobieta.
Kobieta, kobieta, okej.
I prowadzi fusialka.
Fusialka. O.
Dobra, jednak było łatwe.
Spoko.
To było proste akurat, no.
No, jednak było łatwe.
Kobieta i auto i kojarzy się tylko jedna influencerka, tak szczerze.
Włosy.
Włosy. Kobieta. No chodzi o kobietę.
Długie włosy ma kobieta.
A, nie takie długie włosy.
Nie tak, ale kobieta.
Krótkie włosy?
Tak, kobieta, po prostu, że kobieta.
Kobieta.
Włosy są, po prostu, są.
Włosy są.
Śpiewa.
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 Okej.
Dużo osób dzisiaj śpiewa bardzo.
Mhm.
To jest bledka. Nie, to nie jest bledka.
Tak jakby, ale...
I Young Leosia.
Tak.
Co?
No bo mi się tak skojarzyło jakoś.
No nie, no bo pokazałam tak, że ma włosy, no bo kojarzą się z nią włosy. Jak ja mam pokazać, kurde, po
Okej.
A, że kolor włosów.
cieniu różowy?
Okay. Dobra, ostatnie hasło, tak?
Ostatnie.
Dobra, jazda.
Max był pierwszy w ogóle.
Nie, Max był... A, Max, ty byłeś pierwszy!
Ostatni, a pierwszy.
To już koniec.
Rzeczywiście. Koniec?
Jeszcze te trzy.
No dobra, to dawaj jeszcze.
<laughs>
Max.
Facet.
Bark.
Bark.
No, <laughs> ja pokazałem bark.
Facet.
O, super.
Mężczyzna.
3.
3 E, W.
Ekipa. Trąba.
Tak.
Jak ty to poznałeś?
No bo łysy, ekipa, trąba.
Mogłeś to zrobić po prostu.
<laughs> Rzeczywiście.
<laughs> Byłaby trąba.
Trąba.
Tego nie pokażę.
A myślicie, że jest taka osoba, której rzeczywiście byśmy nie pokazali, że bez szans?
No byłyby takie, znalazłyby się pewnie.
Okej.
Ciężko było, w sensie, że to
Nie wiem, czy ta osoba, którą właśnie teraz mam, nie jest taka, wiecie?
Okej.
No.
Dobra, czas start.
Przekonamy się.
Gotowi?
Jest
Kobieta.
Kobieta.
kobieta. X. Z Teamu X.
Team X.
Patrycja Mołczanow.
Natsu.
Tak.
No to nie, no to się dało pokazać.
Nie no, dało się pokazać.
Natsu. A ja nic nie pokazałem, ja powiedziałem tylko, że jest Team X.
Do Team X wystarczył, żeby
Ale właśnie to jest to, że
Wystarczy.
określić.
X, no i...
nie można w taki sposób mówić.
No to prawda.
No, za duże
Nie, no tak.
No to
podpowiedzi to są.
Ale szczerze, ja nawet nie byłem pewien, czy to jest Team X.
prawda.
Okej.
Serio?
Zapomniałem. Po prostu.
Okej.
O.
Dobra, spróbuję.
Kobieta.
Kobieta.
Mhm. Bije się.
Bije. Jest taka cool, taka wyluzowana.
Jest luz. Cool. Czy to jest dziewczyna Gimpera?
Nie, to nie jest Szeja. To jest Lexi?
Tak.
O!
Chodziło o to, że jest wyluzowana, bo jest wyżej niż walcząca.
No tak, okej.
Widzowie, nie ma ostatniej osoby, więc w sensie jakby nie mam już karteczek, więc Ola po prostu wymyśli sobie osobę.
I to jest ostatnia runda już.
To jest, znaczy to jest ostatnia osoba już.
Co to będzie? Kto to będzie?
Minimajk.
Tylko jak tu szybko pokazać procent. Oho, jest ktoś.
Tak, jest ktoś.
I po reakcji stwierdzam, że to może być ciężkie.
I wy też zgadujcie, bo nie macie kartki.
Tak, o właśnie, bo możecie przez całe... O, trochę późno o tym mówimy, ale możecie pisać w komentarzach. Dobra, nie, to
Nie kobieta.
Nie kobieta, facet.
facet, facet. Ma nos, zrobiony miał nos, miał operację nosa.
Nos. To jest facet.
Facet to jest.
Facet z operacją nosa. Strzela. Psi, psi, psi.
Nos.
Wbija młotkiem.
Wali młotkiem. Pandarek!
Pandarek.
Yo! A że nos! Już szaję!
Pandarek ma duży nos, no. Uwaga, uwaga. Ola ma 8 punktów. Alex ma 9 punktów. Max ma 10 punktów. A ja mam 15.
Jak ty to zrobiłeś?
Tak asystentki policzyły.
Niemożliwe to jest!
Tak wyszło, więc zgarnąłem.
Pewnie stówę dał asystentce, wiesz, a drugą
Bez
A
stówę do kieszeni.
kitu.
<laughs>
drugą do siebie i siema. I zamiast dwóch stówek stówka wydana.
A liczyliście też punkty za pokazywanie? Jo, niesamowite.
Łatwiutko. To by było na tyle. Widzimy się jutro o 14. Pa, pa, cześć.
Siema.